Witam na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj przyrządzamy gorącą czekoladę. Potrzebujemy dwieście mililitrów słodkiej śmietanki trzydziestosześcioprocentowej oraz pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady. sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki wlewamy do garnuszka i dodajemy połamaną czekoladę. Podgrzewamy na małej mocy, mieszając. Nie doprowadzamy do wrzenia. Gdy czekolada będzie już ciepła, w osobnym naczyniu ubijamy pięćdziesiąt mililitrów śmietanki. Gorącą czekoladę przelewamy do kubka i dekorujemy ubitą śmietaną. Smacznego! Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału.